Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Lara Croft and the Guardian of Light. Ja jestem Yuno i wracamy na nasze toksyczne bagna, mając e, nadzieję, że jakoś się mm, nie ośmieszę zupełnie i może uda mi się coś jakoś e, ugrać, e, że tak powiem. Dobra, są tu pojedyncze kryształki i teraz tak. Mm, tu by na pewno się przydało. Mm, teraz przypominam sobie na szybko sterowanie, bo mm, grałam, no cóż, e, parę dni temu, a wiecie, że ze mną to... Wy... O, czaszka. E, że ze mną to wystarczy, e, no tu Laro, tu. Czy ona naprawdę ma problem z trafieniem? Dobra. Teraz uciekamy, uciekamy, dobra, to sobie wybuchnie. Czy będzie krótki moment, w którym mogę... No, jajaj, jajaj. No i dupa. Nie do końca o to mi chodziło. Mm. Czyli tak, zobaczymy. No, to chyba jest za wysoko. No nie, nie. A kurde. Że ja też... Nie! Będzie śmierć, będzie śmierć. Ja wam to powiadam. Dobra, teraz mamy... Nie, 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 nie. Hmm. Dobra, może teraz się uda. Hmm. Okej, mamy czachę. Tylko że co mi po czaszce, jak ja tu zaraz padnę. Pyk, pyk, dobra. A, to ja może poproszę jakąś apteczkę. O, zobaczcie, jest jak na zamówienie. Tylko że trzeba szybko spieprzać i kolejna czaszunia. Hop, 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 Laro. Dobra, jaszczury, jaszczury, jaszczury. Dobra, kolejną czaszkę też spróbuję zgarnąć, tylko najpierw kryształek. A tu chyba nie ma jakichś większych problemów z tym. Tak, tak, tak. Mm. Czy ja byłam tam? O tutaj znaczy się?
Kurde, no właśnie, że ta... Aha, byłam, oczywiście. No właśnie, że ta pamięć e, nie pomaga. Mm, czyli spróbuję jakoś się tędy może poprzefikołkowywać. O, plecaczek. To jest coś bardzo kuszącego. Mm, o nie, o nie. Ich lepiej unikać. Tu kolejny plecaczek. A, jaszczury, wy to jesteście bardzo przewidywalne. Moje słodziaczki czworonogie. Milusińscy. <laughs> Nie całkiem. Dobra. Mm, szybko, szybko, szybko. A, kolejny pełznie tutaj prosto na nas. Jak rozumiem. Dobra, teraz tu. Lara, przycięłaś mi się? No kto to widział? I znów. Chyba mnie tu nie było. Mm, gościu nie miał tyle szczęścia, co ja. Jest zapis, ale kurczaki. Nie wydaje mi się, bym... Mm, nie, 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 o, no właśnie, już mi się to nie uda. E, dobra, pek, no nie, nic mu to nie zrobiło. Ale już wysadziło go za to. A tak, nie ma szans, bym to przeszła bez zatruwania się. Ale w sumie mogę jeszcze jakoś próbować, w sensie już nie dla osiągnięcia, bo i tak go nie będę miała. E, ale po prostu tak dla siebie, żeby sobie życie utrudnić, powiedzmy. Dobra, szybko, szybko, okej. Tutaj, o nie. A niechże on tu przyjdzie. A masz? Teraz będzie na pewno musiał tu przejść. Się zaciął? No, nawet ja nie mogę go pyknąć, jakbym sobie chciała. A masz? A masz? Dobra, będzie wybuchał. No i coś mnie pieprznęło, no pewnie. Mogłam się tego wszystkiego spodziewać. Kryształ. Tutaj jeszcze są, no dobra. Punkty na szczęście ładnie lecą. Plecaczek, a może lepiej go zostawić na potem. Dobra, tak, ten, ten. Tu. O nie, o nie, o nie. Dobra, będzie szarżował. A, nawet nie zdążył, <laughs> no proszę. Biedaczysko, jakoś mi go nie szkoda. Kurde, tu widzę, że tam powinnam była jakoś pójść, ale... Mm, i tu też. No dobra.
Czyli tam za moment. A najpierw zobaczymy, co to robi. Aha. Tylko tak, jakby to ogarnąć fajnie. Prawdopodobnie w ten sposób. Tak, oj Laro, uciekamy, uciekamy. A tutaj w ten sposób. E, no właśnie. O kurde, ale to głupie z mojej strony. Dobra, czyli zrobimy... Aha. To mi i tak nic nie daje. Okej. Mm. Czyli zaraz jak... Aha, dobra, już rozumiem. Czyli to mi jakoś za wiele nie da. Hmm. Tu było chyba jeszcze jedno takie. Tak, tam. Ale nie, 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 nie. To, to jest to samo. Mm. No dobra, czyli w zasadzie ma sens zrobić coś z tym. Tylko że najpierw muszę to wysadzić. No dobra, to otwiera to, a to też to. Hmm. Tylko że jak, no właśnie, że jak schodzą, to to jakoś tak... E, no to przecież jakoś nie działa, chyba że mogę... Aha, dobra, tak, to ma sens. Ile ja też musiałam nad tym siedzieć, <laughs> by do tego dojść. No, brawo ja. Hmm. Kolejne te, no i dobra, mam wyjście. Tak, tak, tak. Tylko że to mi nie daje spokoju. Bo to musi być od czegoś, tylko od czego? No nie, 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 nie tak. Mm. Chyba że to jest jakieś oszukańcze. Tak, bo... No właśnie. To od razu widać efekt, jak tak pracujemy nad tym. No nic, czyli Lara swoje zrobiła, Lara może ruszać dalej. Mm, sobie postrzelamy troszeczkę, co wy na to? Ja na to jak na lato, chociaż szczerze nie lubię lata. <laughs> To takie...
Takie tam mm, gadanie różne. Dobra, nie wiem, czy w niego trafię, czy nie nawet. Więc też brawo ja, jak zwykle. Plecak, to jest fajna sprawa. I teraz ta brama mi się otworzyła, prawda? A no właśnie. Tu widzę miejsce, w którym będzie można... A, kryształek, w którym będzie sobie można coś pewnie zrobić. A pewnie nawet zginąć. <laughs> Ale to za chwilę. E, aha. Ostrożnie. Dobra, czyli tak. Przyda nam się pewnie tak. Tak. Czaszka. To nasz priorytet, żebym potem nie jęczała, nie zapomniała o cholera. Mm, niedobrze, niedobrze, niedobrze. E, dobra, jak najszybciej. Auć! No, ten jego zabójczy oddech. Dobra, to może nas poratuje to miejsce. A no, jakoś tam w jakimś stopniu, może niewielkim, ale zawsze coś. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Teraz tak, czy tam coś jest? Ośmielę się stwierdzić, że może być tu coś. O kurde. E, to nie będzie proste. Chyba. Nie, to Lara. Mogę je zniszczyć? Dobra, mogę. I teraz tak. Mm, odpowiedni moment. Szybko, szybko, szybko. E, dół, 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 dół. Pyk, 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 pyk. Jestem, aż jestem z siebie tak dumna, że aż to słowami jest trudne do wyrażenia. Zaraz. E, tędy przebiegnę. Uciekam, uciekam. Bam, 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 bam. O nie, o nie, o nie, tu będzie ciężko przeżyć to. Tu, tu Lara, tu jest jakaś e, malutka miejscówka do stanięcia. Oj, kryształek. Nie, nie, nie. Jeszcze więcej kryształków, ale ich też całe mnóstwo. Dobra, proszę się do mnie panowie nie zbliżać. Ojej, jakoś niebezpiecznie stanęłam na tym stoku takim. Kryształek! Dlaczego on nie chce do mnie? Ajajaj, dobra, jest, jest, nie, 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 nie. Jej, to mnie zaraz zabije. O, dziwo nie. Dobra, co my tu mamy? O, czaszka.
Nie była jakoś specjalnie ukryta chyba, co? Dziwne, aż podejrzane. Dobra, to sobie wezmę. Hmm. Co to jest za miejsce? Jeszcze jeden kryształ mi chyba został niezgarnięty. Czy apteczka? Apteczka. Ajajajajaj. No i właśnie, tak to jest, jak człowiek wraca po apteczkę i ginie prawie. <laughs> O, tam są. Dobra, ja je chcę. Bo tędy, no właśnie, można wrócić. Więcej kryształków, ładnie. A ten co taki oporny? Ojej. A w sumie nie ma się co ich bać. Może nie to do końca, chociaż bardzo ładnie ta broń działa, ale dobra. Zaraz i gdzieś się na pewno jakąś amunicję tu znajdzie. Więc też chyba nie ma co się martwić. O nie, to wygląda jak coś, gdzie będzie dużo pułapek. Więc najpierw wolę sprawdzić, czy nic mi nie ucieka. Nie no, to wygląda, jakbym ja musiała już tam iść. No to dobra. Jak mus to mus. Idziemy w takim razie. I aha, wiedziałam, że już nie wrócę. Czerwona czaszka. To czachę se zgarnę na pewno. E, Lara... Mm, o kurde. Co to ma być? Lecimy tu w takim razie. Myślałam, że trzeba będzie z nimi walczyć, ale nie, cholera. <laughs> No prawie, ale jak wiem, że tam jest czaszka, to ja tak łatwo nie odpuszczę. Ja ją po prostu muszę zgarnąć. Chyba że... O kurde! No głupia gra, no i jak ona mogła mi to zrobić? Nie no, ale dobra, jak już wiemy, że tędy też w sumie można przeskoczyć, to spróbujemy, tylko no tak, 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 oni sobie myślą, że nam coś mogą zrobić, a niech tak myślą, aż umrą. O, zobaczcie, jakie to głupie, bo mm, Lara, no i zacięła mi się trochę. No super. No właśnie, że ona mi się zacięła, to nie mogłam jakoś stamtąd wybrnąć, wyskoczyć i tak to wyszło. Nie wiem, ile jeszcze gra każe mi to oglądać, ale w sumie jak tak grzmoty i pioruny z nieba lecą na wrogów, nie na mnie, no to można sobie popatrzeć. Dobra, tutaj jest, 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 szybko. Mm. Dobra, tu jest taki e, motyw, że chyba... O, czaszka, jest, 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 czaszka jest moja.
A ciekawe, czy im jakoś uda mi się w takim razie uciec, czy to... O, mogę amunicję w sumie sobie wziąć trochę. Kolejna brama, która jeszcze otwarta nie jest. O, mogłam w sumie skorzystać z tego. Mm. Czaszka! Kurde, Lara! No super. <laughs> Dobrze, że był zapis. Um, tak, jak zobaczyłam czaszkę, to już zgłupiałam. A gdzie ona była? Tak teraz? Aha, tutaj. Dobra, mogę tak w miarę ostrożnie zejść i wejść. Bo tu ogólnie chyba jeszcze mnie nie było. To z chęcią sobie... Aha. O nie, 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 ta broń. A właśnie na jaszczury lepiej z pistoletu. I tak, tu znowu wracam. I jednak chyba byłam. Teraz jak to na mapie? Ta brama jest... Yy... Co, tu jakoś powinnam iść? Tylko jak ja się... Yy... No nie wierzę, nie było mnie tu. To miejsce wygląda znajomo, ale... Nie wiem, może i nie było. A no chyba nie było. Jednak. A nie wiem, czy dobry pomysł to... Aha. I to jest czasówka. No dobra, co to za moment. Najpierw właśnie kryształki. A to? To jakoś z drugiej strony pewnie. Mm. Nie wiem, sobie może najpierw zgarnę to. Oj, kurde. A pewnie upgrade mi się nie zaliczy, tak jak umarłam, co? A spróbuję jakoś... Tak. Nie wiem tak naprawdę, do czego mi to potrzebne. Mm. Najpierw poproszę upgrade. <laughs> Czyli nie wiem w sumie, kurde, nie zwróciłam uwagi na to, czy ja go wzięłam, czy nie. Czyli tak, lecimy. Aha, już tak zaliczyło mi, że wzięłam. Ale to jeszcze elegancko tak właśnie chciałam zrobić, tak jak trzeba. Wow! O rany, no super. Ale okej, wzięłam to wzięłam. Teraz zajmiemy się tym.
W sumie nie bardzo wiem, co ja mam tam zrobić. Ja... Lecimy na czuja. Tak, tutaj. Pojęcia nie mam. Aha, już, już wiem, to nie z tą bronią. Dobra, czyli to trzeba będzie ruszyć, wysadzić. A łatwa w sumie sprawa. Mm, powiedzmy. Mogłam wpaść na to od razu, a nie się ośmieszać w ten sposób. Dobra, Lara, skacz. Tutaj, tutaj, tutaj. Okej, jedno rozwalone. Teraz z tym drugim będzie trochę kłopotu, ale to obstawiam, że tamta mm, też nam to jakoś e, umożliwi. W sensie te odciągnięcie drugiego cosia. Tu. Tu, tu, tu. No, wezmę kryształki. Bo w sumie mm, to ile podnoszę, to w sumie mm, potem chyba się zmniejsza, no, e, liczba tego, co mam. Ładnie, kolejna brama. No, wreszcie. A zobaczcie, chciałam tak przeleść od razu bez tego pięknego grobowca. Oj, Lara, uciekaj, uciekaj, bo jeszcze nam... Ojej, będzie strasznie, co? A, dobra. Na razie nie zginąć. Kryształki mnie kuszą, ale nie, dobra, odpuszczę je sobie. Tu amunicja i uciekamy. Ja wiem, że w sumie lepiej byłoby, bym te kryształki jakoś ładnie po bożemu zbierała, ale... O nie, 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 nie. Na was idą zwykłe pistolety. O właśnie. No, z jaszczurów trochę kryształków wypadło. Teraz tak. E, sobie pomożemy włócznią. Tak, tak, tak. Ojej, pan się to gorączkuje strasznie. Auć! Dobra, on mam nadzieję tu przejdzie. Całą jego świtę też utłuczemy zaraz. Oj, co z nim jest nie tak? No, zapraszam, zapraszam. <laughs> Dobra, będzie wybuchał. Au. Dobra, nie ze mną te numery. E, Lara, mm, to walnij tego, tego, tego. Pięknie. Kolejne wbiłam punkciory. Nie zbliżajcie się do plecaczka. Plecaczek jest mój. Zaraz sobie po kryształki z nich jeszcze wrócę. Bo jak dają, trzeba brać. O, jeszcze ten. Szreki jedne zielone.
No, w sumie coś z tego jest. Bagna, Shrek też mieszkał na bagnach. Tylko że Shrek był fajny. Jej. Mamy kolejne zadanie, co na szczęście nam daje jakieś osiągnięcie i jakiegoś bonusa. Pięknie, pięknie. Się bardzo z tego cieszę. To była ta kolejna brama. Zaraz jeszcze zerknę, czy na pewno tu nic nie zostało. Nie, ojej. A tych też utłuczemy. Bo co mam rezygnować z jakichkolwiek punktów? Nie ma sensu. Dobra, dobra, dobra. I lecimy. Nie wiadomo gdzie, ale ku przygodzie. Mm. O kurde, ale to było głupie z mojej strony. Hm. Bardzo głupie, ale dobra. Um. No, trudno. Ojej. Czyli co, mogę sobie jeszcze po tamte kryształki wrócić? Okej. Hmm. Nie wiem, po co mi ta kula będzie. Może się przyda. Jeszcze o tym nie myślałam. Na razie ogarniam sprawę kryształkową. To mi coś fajnego pewnie robi. Czyli jednak kula mi potrzebna będzie. Aha, rozumiem, rozumiem. Dobra, to w sumie można ją ze sobą chyba przetoczyć. Bo dlaczego by nie? Oj, kulo, ty mi tu nie sprawiaj kłopotów większych niż trzeba. Kryształek. Wezmę go koniecznie. Oj. Kulo, nie uciekaj! No super. Dobra, no. W sumie to może wysadzi i... Aha, super. Mm. Aha, tutaj mi ona będzie potrzebna. Czyli, że... Ała! O kurde, jak to możliwe? Ja zapomniałam patrzeć na życie i... Aha. No, Lara... Mm. Dobra, pięknie. Eee, super. Czyli chodź, kulo. Trzeba będzie sobie pomagać z tymi wszelkimi bombami. Jak widzę. Oj, nie. A tak to może ona spadnie na sam dół? Miło by było. Leć, leć, kulo grzeczna. O nie! No, znowu, ale mi się dziwne rzeczy tu w tym poziomie przytrafiają. O, mam kulę. Fajnie. Nie wiem, czy to jakiś bóg, czy, czy nie, czy... Leć, kulo, leć, leć, leć. Nie zatrzymuj się.
Okej, czyli więcej kryształków. Lećże sobie na dół, kulo. Co jest z nią nie tak? Chodź. Tak. No nie. Ona chce mnie zabić, ta kula. I ma, jak widzę, wiele różnych sposobów na to, by to mi zrobić, prawda? Leć, leć, kulko, leć. Dobra, spokojnie. Do schodów ją. No, na schody się wtocz. No tak. Chociaż zamiast od razu zbierać te wszelkie kryształki, to mogłam ją właśnie najpierw tu umieścić, a potem po niej się wracać. Tak, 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 tak. Dobra, zaryzykuję. Mhm. I tak. Cudnie. Tylko jedna rzecz mi o ta nie daje spokoju, no ale dobra, kto by się tym przejmował, lecimy dalej. I wyszłam nie wiadomo gdzie w zasadzie, trudno. Mm, kolejni bagniści, no co tam. Zaraz, może czaszka jakaś jest na dachu? Nie. No to jak nie gro, to <laughs> schowaj sobie ten dach. O, kryształki, no jak to? Przecież ja je tu zbierałam chyba. No chyba, że nie. Tak jestem ślepa i mam pamięć, nie wiem, stulatka. Kryształ. Pięknie. Oj, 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 dużo ich tu strasznie. Ale jakoś mam to gdzieś. <laughs> Dobra, weźcie opary, znikajcie. Ja chcę już dalej ruszać tu. Mm. Tylko chyba nie bardzo wiem, gdzie dokładnie. Ale tu coś ładnego widzę. O, kryształki. I tam. Czyli zaraz, może ja zerknę, jak to na mapie wygląda. A. To lepiej obszukam sobie jeszcze ten teren. Oj, oj, oj. Dobra, źle, źle, źle. Mm. Tu mi się kryształki pięknie zabłyszczały. I pytanie, co jest tam? Czaszka dziesiąta, moi drodzy. Jej, jak miło. Wszystkie dziesięć. No, to mi się podoba. Jeszcze trochę sobie punktów ponabijam. A co mi tam?
Hmm. Nie wiem, co może być tu. Chyba nic. Brawo ja. No to fajnie, że tu poszłam. Idziemy już w takim razie tu i pytanie, co to będzie.
You will soon see the darkness this mirror has shown me.
Bla, bla, bla. <laughs> Okej, czyli nie ma zapisu? Oj, to dziwne. Hmm, bardzo dziwne. Podejrzane to wszystko jest tutaj. Co ja mam z tym zrobić? No właśnie, to się nie otworzy, ale jest zapis jednak. Więc dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Trzymajcie się, cześć!